Siema, dzisiaj znowu wylatuje film, tak dokładnie to z Minecrafta i odwaliłem taką manianę, że zapomniałem włączyć nagrywania i udało mi się zdobyć itemy i naprawić sobie całego seta. Trochę Elkę, bo mi się fantomy zrespiły nagle i udało mi się to zrobić. I teraz tak, przechodząc, bo nie pamiętam, znaczy pamiętam, mieliśmy zrobić netherite. No ja już go zdobyłem, tylko że właśnie problem jest taki, jaki powiedziałem. No, zapomniałem włączyć nagrywanie, myślałem, że jest włączone. Po prostu z klikiem tym nagrywanie włączyłem tam, gdzie powinno. Znaczy po prostu włączyłem wyłączenie nagrywania, a go jeszcze nie włączyłem. Więc, więc no. Więc dobra, ale bez przedłużania. E, będę sobie już zakładał na seta netherite'owe, tylko teraz pytanie za sto punktów. Czy mam diamenty? Mam. I teraz tak. Trzeba skopiować. No to się kopiowało chyba tak. Tak. Tam znowu to, to pyk. Mamy już trzy, tyle ile ten. Tylko będę musiał zrobić jeszcze troszeczkę więcej diaksów. Dopiero się nie zorientowałem, że ja w sumie nie mam jak to przerobić. Ale dobra, schowamy to. Weźmiemy też to. I teraz tak, shulker wezmemy, bo ja chcę zrobić już sobie yy, shulker właśnie. Nie mam drewna. No tak, bo przez całe drewno poszło na patyki. I ten drewno to jest całe, potrzebuję więcej tego drewna. Ja potrzebuję skrzynki zrobić. Dobra, lecimy. Mm, spróbuję mieczem wykopać. <laughs> Nie zużyło mi to miecza. Ciekawe. Czyli jakby to tak cały czas działało, to mieczem się opłaca kopać <laughs> drewno, ale nie, no tak się pewnie nie opłaca. To po prostu jakbym drugi raz pewnie coś zniszczył, na przykład takie schody, to już mi się rozwali, nie? Nie gadaj. Ty, czemu to się nie rozwala? A, no tak, bo to mam Unbreaking trzy w sumie.
Więc właśnie. Dobra. Yy. A, przepraszam, dobra. Jest rano i dlatego tak ziewam i w ogóle. Dobra, trzy szalkery. Fajnie. Nawet jeszcze nie wiem, co zrobię z tymi szalkerami, ale dobra. Yy, mam tutaj żelazo. Żelazo. Jedno zostawić. Chowamy. Czemu to? Potrzeba mi było tylko dwa. No to już inna kwestia, teraz tak. Na ten smithing table. Więc przestawię sobie to miejsce piecyka tak jakby, że... O. Dobra, i teraz tak. Klata. Pierwsza rzecz nederytowa. No i to wygląda. Teraz nie, spodenki nie wiem, słabo zenchantowane. Cztery, trzy, cztery bania. Bang. I teraz tak, ten jeden netherite upgrade i netherite dostawiamy. Muszę jeszcze ten netherite upgrade skopiować. Teraz tak. Wyglądam już tak. No, wszystko fajnie. Tylko... A, zrobimy sobie coś takiego. Nie, tak to ładnie wcale nie wygląda. Poczekaj, no poczekaj, no poczekaj, poczekaj, czekaj, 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 czekaj. Jakie ja mam tu enchanty? Sharpness cztery, a na mieczyku? Mam Sharpness trzy. To looting też da. Dobra. A no tak. Który level jest potrzebny? Dziesiąty. Dobra, jakbyście pytali się, czemu nie mam levelu. I też się na to wkurzyłem. Wbiłem, weszłem. Straciłem cały level. Więc osiemdziesiąty czwarty level poszedł na marne. Tak o. Nara. Więc no dramat, szczerze z tym. To mnie bardzo smuci. Ale właśnie dlatego planuję robić mob grinder. Więc dobra. E, może diamenty będą fajnie wyglądać? Albo złoto. Dobra, zobaczymy te dwa.
Diamenty? Nie, diamenty. Tutaj diamenty. A może na tym złoto. Dobra, no jakoś to wygląda. Dobra, jakoś wyglądam, jakoś wyglądam. Wezmę tego jednego shulkera, tylko by tam się nie wywalił. No i chwila nie mam, bo się prawie wywaliłem, kiedy nie włączyłem tego nagrywania wtedy. Niestety nie włączyłem go, bo szczerze fajnie by było, jakbym go wtedy włączył. Dobra, wiecie co? Coś tu jest potrzebne mi do cave'a z tego shulkera? Eee, no nie, no nie. Coś cztery szafka. Nie, dobra, nie, nie jest mi nic potrzebne. Mogę wziąć jakby co do tego shulkera, by coś z nim schować, jak się... Idziemy spać. I zapomniałem jednej rzeczy, to mogę schować. A, to nie mam miejsca, więc tutaj nie mogę już schować. Czyli muszę schować się w tym shulkerze, czyli złoto. Dobra, nie wywalę się raczej. Mam nadzieję, że coś tutaj się przespałem. Dobra, mam nadzieję, że ten creeper nie zniknie jakoś. Będzie może go zabić. No, od pleców mi... Ech, dobra. Cave'a. Cave, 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 cave. Gdzie on się zaczep... Geniusz. Dobra, to jest słaby cave. Trzeba zrobić cave'a. Dobra, zaraz do was wrócę, nie? Dobra, już jesteśmy. Postanowiłem pójść do Strongholda, bo pamiętałem tutaj, że jest taki omańszak. Więc jak planowałem, to i widziałem, to raczej tu powinien być. No i był. Więc jestem w tym mineshaft. Co tam macie, że to już kończy? Czyli muszę przejść. Okej, ciekawe. Czyli muszę zrobić coś takiego. Okej. Okay. Beka. Dobra, jednak nie taka beka, mam to Amezyst mi się szczerze nie chce. Amezyst, bo po co mi jest amezyst? A, mending taki lowce nałożyłem i przez to mam ten. I go akurat nie musiałem e, e, diamentami ten. Miałem najwięcej tych diaksów, tylko właśnie zużyłem na właśnie naprawienie. Tu coś jest. Dawaj, bo tu nie. To nie, bo to taki ciastek cave'ina, bo to będzie tak. Tak jak to wszystkie takie malutkie cave'ki. Czasem mogą się rozejść i zrobić wielgachnego cave'a. Czasem mogą się rozejść i zrobić takiego cave'a, że, i, i że to jest bardzo słabe. No a czasem właśnie nawet nie ma tego cave'a. O! Diamenty! A! Łoprę bym pominął. A masz po rogach tutaj diaksiki jeszcze jakieś? Nie. Tarłem tam, gdzie chciałem. Coś mi trochę napędzi. To nie widzę. To jest spawner, to jest spawner, dobra. Nie chcę respić. Infinity! A ja mam łuk! Szkieleta mi chyba dropnął. O! Okej. O, to jest schód, tu jeszcze chodzi. Dun, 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 dun. Może to coś jest? Ech, gdzie? No, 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 no. Dobra, tu nic nie widzę. O! Name tak, dobra.
Ile? Ile? Ja się nie wywalę, no spokojnie, mam takiego seta. Mam nadzieję, że on umie grać z takim setem. Poczekajcie chwilę. Dobra, zaraz będzie koniec odcinka, bo nie mam czasu. A tym... Nie, nie wybuch. No i wybuch. Dobra. Nie, no ja nie umiem creeperów zabijać. Dobra, coś tu jest. Raz, no, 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 no. Dobra. Mm, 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 mm. Czy coś tu jest? Dobra, to będzie na tyle z odcinka. Tutaj później wrócimy. No to to. Widzimy się jutro.